Odpoczynek od szkolnych obowiązków, czas na zabawę oraz relaks. Ferie zimowe to czas, na który dzieci czekają z utęsknieniem. W gminie Ciasna podczas tegorocznego zimowego wypoczynku na najmłodszych czekało wiele niezapomnianych wrażeń za sprawą darmowych dmuchańców, które zagościły w hali sportowej w Sierakowie Śląskim.
Fajnie, bo są w tym tygodniu dmuchańce i dziennie chodzę na dmuchańce. I fajnie, że jest popcorn i gofry.
Fajnie, ważne, że nie w szkole.
Mega fajnie.
Ferie zimowe to także czas na inne atrakcje i aktywności. Najmłodsi mieszkańcy gminy chętnie opowiadają o swoich przeżyciach oraz planach.
Byłam u dziadków, chodziłam na dmuchańce, byłam u kuzynki.
Masz jakieś plany jeszcze na drugą połowę tych ferii? Chciałabyś coś zrobić?
Pojechać na łyżwy.
Ja byłem we Wrocławiu, w Afrykarium, u wujka w mieszkaniu i teraz na dmuchańcach jeszcze.
Byłam z koleżanką na dmuchańcach z Ramoną i jeszcze w tym tygodniu w niedzielę pojadę na łyżwy z moją mamą.
Będę jechała na narty. Będę jechała chyba do Czarnej Góry.
I powiedz mi, co takiego fajnego jest w jeżdżeniu na nartach?
To jest atrakcja taka, że trzeba się skupić, żeby się nie wywrócić.
Co dla Ciebie było najtrudniejsze na przykład w nauce jazdy na nartach?
Yy, utrzymać równowagę, jak zjeżdżać, żeby się nie wywrócić.
Zimowy wypoczynek to czas wspólnej zabawy z rówieśnikami, ale też rodzicami, dziadkami czy opiekunami.
Gramy w planszówkę z rodzicami, z mamą zazwyczaj ciągle. Dzisiaj grałem w wyprawę do Eldorado. Ostatnio też grałem z babcią, dwie gry, warcaby.
Co jest fajnego w planszówkach według Ciebie?
Że mo- można zabić czas, jak się nudzisz albo na coś czekasz. Skupienia trzeba. Skupienia, koncentracji.
Dwa tygodnie pełne przygód, atrakcji i zabawy zapewniły dzieciom wiele ciepłych wspomnień i nowych doświadczeń oraz dostarczyły energii do podejmowania kolejnych wyzwań.